Dlatego, dlatego część nagrywam z drugiej strony, tylko ta, z drugiej strony jakość jest trochę gorsza, tu jest lepsza e, jakość, nie?
Okej. Mhm, mhm. No tak. Mhm.
E, dobra. E, cześć, witam serdecznie, nazywam się Adam i nagrywamy na kanale YouTube pod tytułem Adam Poleca. Dzisiaj jest ze mną autor e, tej książki, którą miałem okazję przeczytać w wersji P D F. Teraz mamy ją z dedykacją, dlatego chciałem, żeby autor powiedział parę zdań o, o tej książce e, sam. Powiedz mi, czemu ja ją powinienem przeczytać? Czemu ją ludzie w ogóle powinni przeczytać? Co w niej jest takiego wartościowego, poza tym, że ją napisałeś? <laughs>
<laughs> Wiesz co, no, szczególnie ludzie, którzy nigdy nie słyszeli na temat turkusowych organizacji, to jest jeden temat, który dość dobrze tłumaczy, dlaczego następuje zmiana w sposobie zarządzania, który jest właśnie turkusową, tu turkusowa organizacja jest pewną receptą na problemy, które się zdarzają w tradycyjnych organizacjach, że firmy nie mogą znaleźć pracowników do, do swoich działów, że badania, które pokazują z roku na rok poziom, badające poziom zaangażowania, że badając w korporacjach, w dużych firmach często tylko czterdzieści procent ludzi się angażuje w to, co robią, a czterdzieści procent, tak, Instytut.
Aha. Aha. czterdzieści, czterdzieści procent. Ale to jest, ty, ty, to jest tylko czy aż?
Dla mnie to jest niestety tylko, bo ja ch- chciałbym, ja chcę, ja tworzę takie organizacje, w którym, w którym ja pracuję, lubię to, co robię, pracuję z pasją, uwielbiam swoją pracę i inni ludzie, z którymi współpracuję, też to tak odbierają.
Mhm. Mhm.
A jak słyszę to, że ludzie przychodzą do pracy tylko po to, żeby, żeby po prostu czekać na to, aż, aż będzie, aż będzie czwarta godzina, ja w końcu wow, skończę swoją pracę i zacznę żyć po szesnastej albo po siedemnastej, no to to jest zmarnowanie swojego własnego życia i właśnie turkusowe organizacje znajdują rozwiązanie na to, ten sposób zarządzania, który też wyłania takie, takie, taką, taką chęć życia, takie znajdywanie swojego własnego powołania, a oprócz tego powoduje to, że też te organizacje są skuteczniejsze, szybciej się rozwijają i schodzi też taka, taka presja i walka, która często jest w organizacjach takich tradycyjnych, że tutaj mamy szefa, który coś decyduje, a ja jestem na dole i muszę to spełniać, albo z drugiej strony to, że jestem szefem i mam wszystkie odpowiedzialności na swoich barkach, a ludzie się nie angażują.
Spędzić, spędzić osiem godzin. Aha. Mhm.
Tutaj w turkusowych organizacjach tworzymy wspólną, wspólny system, w którym nam się lepiej pracuje. Także jeśli ktoś tego nie czytał, to zachęcam, a jeśli A jeśli ci, którzy, a jeśli ci, którzy czytali już na temat turkusowych organizacji, to w tej książce ma, mają kilka ciekawych rzeczy.
Mamy egzemplarz jeden pokazowy.
Skupiłem się na tym, jak dojść do, te, jak, jak, jak stworzyć turkusową organizację i patrząc na to z różnych perspektyw. Także <clears throat> macie na przykład perspektywę moją, jak ja tworzyłem to organizację, ponad stuosobową organizację I G U S której w dużej części można powiedzieć, że jest turkusową, ale macie też doświadczenie sześciu przedsiębiorców, którzy na przykład jedni stworzyli organizację, która działała bardzo skutecznie i pojechali na sześciomiesięczny pobyt do Azji Południowo-Wschodniej i tam sobie spędzili miło wakacje, a się okazało, że cała, cały zespół, cała organizacja bardzo dobrze się rozwijał bez nich, bez ich udziału.
Okej. No to może być przykre, jak wyjeżdżasz na pół roku i nie macie.
<laughs>
Powiedziałeś, że z badań wynika, że czterdzieści procent osób tylko e, pracuje, tak?
Mhm. Tak, to jest Instytut Gallupa między innymi.
Nie wiem, e, kojarzysz, kojarzysz takiego gościa jak ksiądz Kaczkowski?
Nie, akurat nie kojarzę.
E, ten, to jest jakby ksiądz, który kiedyś tam zmarł, niedawno zmarł na, na raka, natomiast on na, tak, ten taki właśnie w okularach, jakby polecam jego książkę, bo, bo naprawdę się jakby czyta bardzo fajnie, natomiast on właśnie coś tam takiego powiedział, nie?
Mhm. A, kojarzę, ten w takich okularach, takich okrągłych. Aha. Mhm.
Że na pytanie, ile osób pracuje u mnie w organizacji, powiedział, że niecała połowa.
Mhm.
Więc jakby on też jakby to zaobserwował ze swojej jakby struktury.
Mhm, tak.
Myślałem, że jakby stąd to jakby z tych badań e, czerpiesz.
Aha. Mhm.
E, ile książka ma stron?
Mhm.
Taki, taki test e, sprawdza, e, sprawdzający.
trzysta osiem. trzysta osiem. trzysta osiem.
<laughs>
<laughs> Jedną rzecz rzeczywiście to, co otwarłeś, czyli to, co może być ciekawe dla, dla czytelników, żeby po nią sięgnąć, że ujmujemy tutaj i pokazuję taki model, który jest nazywany integralnym modelem życia człowieka, rozwoju człowieka, integralnym, integralną metodą na szczęście wręcz, tak to można powiedzieć. To jest między innymi ta spirala. Model nazywa się Spiral Dynamics, który tak w dużej części tłumaczy, jak mamy się rozwijać, jak mamy osiągać szczęście i że to jest proces, w którym my przechodzimy przez kolejne etapy naszego własnego rozwoju.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, czy coś słyszałeś na temat modelu Spiral Dynamics?
Ostatnio na LinkedInie ktoś mnie właśnie oświecał o takim modelu w, w aspekcie, wiem, dyskusja była na temat piramidy potrzeb Maslowa.
Aha. Mhm.
Jakby ja twierdziłem, że sa, samo doskonalenie to jakby nie do końca jest to, co tam powinno znaczyć, bo tam powinno być raczej szukanie wartości.
Mhm. Mhm.
Bo samo doskonalenie to po co mam się doskonalić sam, nie? To jakby jaka wartość za tym, bo samo doskonalenie jest takie pojęcie, pójdę na studia podyplomowe, ale co dalej, nie?
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
To jakby nie przeczytam książkę i co, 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 co więc jakby dla mnie to jest jakby bardziej pod Dilsa, idę właśnie pod to jakby szuka, szukanie wartości, mądrości, kim jestem, jakiejś tam tożsamości swojej, bo to jest e, fajne.
Mhm. No tak. Mhm. No tak. Mhm. Mhm.
Słuchajcie, ja tą książkę czytałem e, od deski do deski. Jeżeli chcecie wiedzieć, jakie są K P I w Turkusie, bo też coś takiego można znaleźć. Jeżeli chcecie zobaczyć biologię, czyli jak z poczwarki stać się motylem, to również, również się o tym dowiecie.
Mhm. Mhm.
Oraz czy warto się rozwijać, po co się rozwijać samemu, również z tej książki się dowiecie. Pod filmem zobaczycie, gdzie tą książkę można kupić, chyba że powiesz teraz.
Na stronie OnePress w Empiku, w Empikach jest tak samo dystrybuowana. Od hierarchii do turkusu, jak wrzucicie w Google, znajdziecie wiele różnych księgarni, gdzie ona jest dostępna, w wielu księgarniach tak samo, także Na P D F-ie, w audiotece, również w postaci audiobooka, którego sam czytam, także to też <laughs> z, polecam.
O, okej. Chcecie książkę kupić, piszcie do Marka, poszukajcie, znajdźcie. Nagrywam to w domu i jakby to jest, nie jest to reklama produktu, tylko naprawdę polecam turkus, polecam rozwiązania turkusowe. No i polecam spotkania z mądrymi ludźmi, bo jeżeli kogoś słuchasz, to masz szansę się czegoś dowiedzieć. Jak mówisz, to niestety nie ma takiej opcji, żebyś czegoś mądrego się dowiedział.